Oglądamy Noxiaka, nowy kanał, widzowie. Ja wam już tutaj daję. Dajcie mu subika i lajka pod każdym filmem. Zobaczymy, co on tutaj wyszpądził. Jak wygląda największy winstreak w historii CSGO. Bo to był największy. Co jak co, bo tam było dużo pojedynek. To był winstreak NIP-u oczywiście. Nie tak jak Vitality teraz było trójki, ale no.
Jakiś czas temu Vitality przebiło rekord Liquid i tym samym osiągnęli drugi najwyższy lanowy winstreak w historii CS-a, wynoszący aż 30 wygranych.
Popatrzmy, NIP.
Jednak do pierwszego miejsca jest jeszcze bardzo daleko, bo rekord NIP-u to kosmiczne 60 wygranych.
Stary daścik.
Ale czy ten rekord jest tak imponujący?
Ogólnie teraz wam pokażę jedną rzecz. Patrzcie, widzicie tą bramę?
Bo rekord
Widzicie te bramy drewniane na daście? I wam powiem, czemu później je zrobili blaszane. Ponieważ za duży damage przechodził przez te bramy. Naprawdę tyle damage'a przechodziło, że na przykład jak typ z AWP strzelał z respa, Tero, jak CT przeskakiwało, to stary, to tam po 5 HP zostawało ludziom, nie? Po 5 HP, ale już nie chodzi o odwrócone, to odwrócili to później, tak? Tylko mimo bardziej chodzi o to, że zrobili je blaszane, nie?
NIP-u
Ale te bramy to później dopiero odwrócili.
to kosmiczne 60 wygranych. Ale czy ten rekord jest tak imponujący, jaki się wydaje na pierwszy rzut oka?
No.
Jeszcze zanim przejdziemy do materiału, to chciałbym poprosić was o zostawienie suba i lajka, żeby trochę
Ogólnie NIP też miał troszkę łatwiej, widzowie, bo NIP dostał najwcześniej ze wszystkich BT CSGO i oni zaczęli grać przed wszystkimi. NIP ogólnie też wziął dwóch gości z Source'a i Freiberga i Fifflarena i oni też typów z 1.6 troszkę pokazywali grę, jak ona wygląda, na czym polega, bo CSGO było podobne do CS Source'a, tak? Po prostu, no, wiecie, fizyka granatów, recoil na początku był podobny do Source'a, był randomowy po prostu, był ciężki, bardzo ciężki, później go zmienili na łatwiejszy oczywiście, więc ułatwione mieli w chuj zadanie na początku NIP, nie? Bo oni już byli przed wszystkimi kilka miesięcy, nie?
pomóc mojemu kanałowi. Skład NIP-u już na papierze był bardzo mocny, bo grali w nim Xizt, Friberg, Fifflaren, Forest, GeT_RiGhT. A dlaczego ten skład był aż tak mocny? Zacznijmy od tego, jak wyglądały kariery tych graczy przed premierą CSGO i dołączeniem do NIP-u. Xizt był młodym graczem, który zaczynał grać już w 2002 roku dzięki starszym braciom, którzy bardzo lubili CS-a.
No świetni zawodnicy, no. Co jak co.
Już w wieku 15 lat grał w teamach, m.in. dla szwedzkiego Chili, gdzie nawet mieli sponsora, który udostępniał im komputery w swojej kafejce internetowej do grania turniejów i treningów. Kilka lat później dostał się do pierwszej dużej drużyny
Odwrócone drzwi też miał jakiś powód? No powód był taki, że no, łatwiej odbić, jak jest ta odwrócona brama, znaczy w stronę trupa, taka jest jak jest teraz. No i też łatwiej się B bronić, nie? Bo Tero to chuj łatwo, jak weszło na B, to już nie odbiłeś tego. 10 razy trudniej się to broniło, nie?
CS-a, dokładniej do H2K, z którą wygrał Mistrzostwo Szwecji i w wieku 19 lat pojechał do Paryża na ESWC.
Dobry Eagle.
Po
Ogólnie Xizt był Eaglem, w który on kolował bardzo często takie mid-cole, nie? Wiecie, czyli on plan z respa mówił, jaki zrobić i świetny midcaller to był. Bardzo dobry midcaller Xizt i też dobry strzelec. Bardzo dobrze w ogóle grał strzelecko jako Eagle. On, powiem wam szczerze, że jeden z lepszych Eagli strzelecko. On napierdalał tak, że to szok. Bardzo często potrafił kierować drużynę nawet i naprawdę fajnie się go oglądało, ale miał problem później już, bo łatwo się go czytało, nie? Po prostu, bo on cały czas kolował tak samo, te same midcole dawał bardzo często i już takie drużyny go rozczytały, nie? Jak już tam zaczęli wygrywać z nimi. Melduneczek, widzowie, chcielibyście w łatwy i szybki sposób wymieniać skiny na nowe? Na stronie PirateSwap możecie kupować, wymieniać i sprzedawać instantowo skiny. Dodatkowo, jeśli użyjecie mojego kodu HYPER, to dostaniecie 35% więcej do depozytu przy wpłatach oraz $30 przy pierwszych trzech transakcjach. Zapraszam na stronę PirateSwap.
Zaledwie kilku miesiącach Xizt został przygarnięty przez Fnatic, gdzie grał na największych turniejach, takich jak Copenhagen Games czy DreamHack Summer, a tam zajmował bardzo wysokie miejsca i grał po prostu świetnie. O czym może świadczyć to, że w 2010 roku znalazł się na 18.
No.
miejscu wśród 20 najlepszych graczy według HLTV, a rok później na 13. miejscu. Jak coś, za czasów CS-a 1.6 top 20 graczy było tylko dwa razy, no i w obu Xizt się znalazł. Do CSGO i tym samym do składu NIP-u wchodził jako bardzo dobry gracz
Neo był też wysoko, nie? Bo Neo wygrał chyba raz HLTV, nie? Tam Award.
indywidualnie, a także dobry in-game leader. Jak później się okazało, przez lata jeden z najlepszych na scenie. GeT_RiGhT uwielbiał grać w gry Quake czy Doom, które pokazał mu jego starszy brat.
No i wiadomo, czemu k***a był najlepszy. Quake i Doom. Sigma. Totalna Sigma. Najlepsze strzelanki w tamtym okresie. Quake'a musiał mieć takiego skilla, że szok. Ale GeT_RiGhT co jak co, to talent, nie był. To był talent taki, że szok.
Pokazał mu również CS-a, w którym młody GeT_RiGhT momentalnie stał się totalnym szefem.
Typ był... Dużo ludzi z was nie pamięta, dużo ludzi z was nie pamięta GeT_RiGhTA też, ale typ, no powiem wam szczerze, że mógłbyś go kiedyś porównać do takiego Donka, jak on napisał. No GeT_RiGhT ratingi po 1.35 robił, kurwa, też, nie? To typ miał takiego spraya, kurwa, taki game sense, kurwa, że to jest szok, nie? Tamtych czasów, nie? W tamtych czasach oczywiście, no to typ po prostu był, no, mistrzem, nie? Jak to wyglądało. Nawet jak wejdziesz ogólnie sobie w GeT_RiGhTA, HLTV, jak sobie wejdziesz w HLTV, mogę wejść tu? Nawet daję 2012 rok, zobaczcie GeT_RiGhTA statystyki, nie? Jak to wygląda. Gościu, zobaczcie, jak on napierdala. Plus 35, plus 34, plus 28. Typ, kurwa, po prostu był maszyną, nie? Zobaczcie, 95% miał rating plus 1, nie? Gościu to maszyna. Gościu to totalna maszyna. Zobaczcie, jak to kurwa wygląda u niego.
W tamtych latach. Po 1.33 average rating, stary, już tu troszkę gorzej, tu już troszkę spadł, na pewno spadł, ale i tak już 67% to i tak spadł, co jak co, tu już było gorzej, ale wcześniej to on był kurwa maszyną, ale tu i tak dobrze grał, nie? Co jak co. Miał tu kilka gorszych meczy, ale no gość napierał za młodu, to widać, że już to nie był on, nie? Grał już o wiele gorzej, po tych zmianach, jak tam zaczęli robić zmiany, no to o wiele gorzej grał. No ale i tak ratingowo, no grał w miarę okej. Ale te lata, 2012 i 13, no typ kurwa rozpierdał, nie? Naprawdę, no typ kurwa rozpierdał po prostu, nie? W NIP-ie. A i tak tutaj jest więcej tego, kurwa, zobaczcie. Bo tu muszę przewinąć. Się nie wyświetla na jednej stronie. Szkoda, że się nie wyświetla na jednej stronie, nie wiem, co się stało. Więc no naprawdę, no typ był maszyną, nie? Typ był maszyną taką, że szok, jak to się oglądało. Tak samo 2012 chyba też tych meczy? Nie, tutaj mało jest akurat. Więc no 2013, no to też świetne lata Get Righta, co jak co. I w 1.6 napierdał ostro.
Już w wieku 17 lat grał na naprawdę solidnym poziomie. I finalnie trafił do NIP-u. NIP niestety po kilku miesiącach
Fiflaren doszedł, krzyk się załamał? O właśnie, odszedł chyba chciałeś napisać, bo co jak co, dużo ludzi... Fiflaren sobie nie poradził z hejtem, widzowie. Naprawdę. Bo on, nawet wejdźmy, tak, w niego. Jeszcze raz, wejdźmy w Fiflarena. On sobie nie poradził z hejtem, Fiflaren. Wejdźmy sobie w jego statystyki. I gość ogólnie miał taki dojazd i też bardzo często nieuzasadniony dojazd, bo on, zobaczcie, nie grał tragicznie aż tak. On nie grał naprawdę tragicznie. W miarę tam, wiadomo, 1.09 rating, tu miał troszkę gorszy, 2013, 48% tylko plus, ale gość robił tyle miejsca drużynie, ale to też nie jest jakiś chuj, że on w ogóle tragicznie grał. Midkolował, tyle robił w drużynie miejsca, gdzie on zajmował mapę i dobrze to robił, Fiflaren. Naprawdę, miejsca dla Foresta, właśnie dla Getrighta, ale on sobie nie poradził z hejtem i oni go nie wyjęli, bo on sam powiedział, że chce odejść, bo widzi, że jest obciążeniem, co jak co, a gość naprawdę taką robotę robił dla nich, że stwierdzili, że no wezmą później snajpera, tak? Wzięli snajpera i już NIP nigdy nie był tym samym NIP-em, co z Fiflarenem, nie? Nigdy już nie był tą samą drużyną, bo brakowało tej osoby, która robiła miejsce na mapie, gdzie zajmowała Feniks na niuku, gdzie ona gdzieś była wypuszczona, zajmowała teren mapy, powiedziała, no chodźcie do mnie, tu jest czysto, mówiła, gdzie są osoby, naprawdę świetny zawodnik pod tym względem, nie? Wiadomo, że w finale Majora zagrał jak tak? Co jak co, ale beczka z niego była, bo Oni finał Majora, czekajcie, ten finał Majora był 2014, tak był? O, tu mamy finał Majora i on na tym Majorze, zobaczcie, on nie zagrał źle. On nie zagrał, on w tym ostatnim meczu zrobił 9 fragów, po prostu zagrał totalnie gówno. Widać, że się zestresował, VP też dobrze zagrało pod niego, bo grali pod niego, ale ogólnie ten Major w ich wykonaniu, tu jest Major, to źle nie wyszedł, no nie? Ten jeden mecz i potem on się załamał trochę, no było to widać jego załamkę, nie? Bo tu już widać, że strasznie chuj kurwa turniej, strasznie chuj te mapy u niego. To już w ogóle była padaka już później po tym turnieju, tak jakby się załamał, że on do tego momentu, zobaczcie, źle nie grał. Potem taka załamka u niego, bo już zaczął grać gówno totalne, no i stwierdził, że wypierdala, tak? No i tyle, ale szkoda go.
się rozpadł i GeT_RiGhT wraz z resztą drużyny przyszli do SK, gdzie grał bardzo dobrze, ale niestety znów niezbyt długo.
Tazior mu krzyczał, tak, no.
Jego następnym przystankiem było Evil Zone, w którym udało mu się wygrać DreamHacka, który był pierwszym tak dużym wygranym turniejem w jego karierze.
Ale GeT_RiGhT to był bestia.
Lecz już wcześniej wygrał mniejsze lokalne lany.
Krzysiu.
Po bardzo dobrym okresie w Evil Zone dostał ofertę od Fnatic, której nie mógł odrzucić, gdyż Fnatic było wtedy jednym z najmocniejszych teamów na świecie.
Czyli załamka Cleveland to wina Snaxa? Też mi się tak wydaje.
GeT_RiGhT grał naprawdę dobrze we Fnatic. Wygrywał największe turnieje, takie jak IM5 w Szanghaju i to właśnie we Fnatic stworzyło się legendarne duo jego i Foresta.
No.
W 2010 roku GeT_RiGhT dołączył do SK razem z Forestem, gdzie grali do lipca 2012 roku i cieszyli się naprawdę dobrymi wynikami.
Forest to w ogóle też szef. Wiedziałem, że Astralis no.
GeT_RiGhT był bardzo znany z dobrego lurkowania i jak nikt potrafił zaskoczyć. Do tego jest on zawsze wymieniany wśród najlepszych graczy CS-a 1.6 i na spokojnie można stwierdzić, że jest gdzieś w top 5. Warto też powiedzieć, że w 2010 i w 2011 GeT_RiGhT zajął drugie miejsce top 20 HLTV, co tylko podkreśla to, jak wybitnym zawodnikiem był w tamtych czasach.
No.
Do CSGO i tym samym do NIP-u wchodził jako gwiazda.
No.
Gracz, który od początku miał łatkę najlepszego, co potem tylko udało mu się udowodnić. Forest jest to osoba, o której był ostatni film, ale słowem przypomnienia.
Ten to też jest bestią. Forest to co jak co, bardzo stabilny zawodnik, nie? On nie miał chujowych meczy za bardzo. On albo miał średni mecz, albo napisał. I też był taką hybrydą. Dobry z AWP był, tak w 1.6 też tak lubił grać, w CSGO to samo, dobry z rifla, świetny zawodnik i dobry support.
Zaczął profesjonalną grę już w 2003 roku, gdzie grał w pomniejszych miksach. Pierwszy team znalazł w 2004, a było nim Embrace, gdzie zaskoczyli, zajmując drugie miejsce na
No Foresta ja też lubię czasami poglądać na streamie, też czasami wejdę i do dzisiaj gra dobrego CS-a, wam powiem co jak co, nie?
OptiHacku, czyli dużym lanie w Szwecji. Przez dobre wyniki wzięło go Betclic, a niedługo później dołączył do Fnatic, w którym grał już z GeT_RiGhTem.
Szkoda, że już później mu nikt szansy nie dał, nie? Bo już miał swój wiek, no niestety, nie?
Ich dalsza przygoda wyglądała identycznie. Forest był co prawda trochę gorszy od GeT_RiGhT'a, ale nie jakoś znacząco. Bardziej wynikało to z jego roli w drużynie. Podobnie jak koledzy, dwukrotnie znalazł się w top 20 HLTV za czasów CS-a 1.6. Na szóstym i piątym miejscu rok później.
No dla mnie to też, no Forest to ikona.
Forest również bardzo często jest wymieniany wśród najlepszych graczy CS-a 1.6, a do CSGO I tak jak GeT_RiGhT wchodził jako gwiazda. A o wiele mniej znanymi graczami na tamten czas byli Fifflaren i Friberg, bo
Friberg CS Source'a. Tylko Friberg CS Source'a był średnim zawodnikiem ogólnie, nie był jakiś świetny, nie? No ale wzięli szwedzkiego, no typa chyba, który w Szwecji, Fifflaren i Friberg, no byli no jedni z najlepszych, no.
grali w CS-a Source, a nie w CS-a 1.6.
Bo Fifflaren też był z CS Source'a.
Choć grali w Source'a całkiem nieźle, to jednak nie grali na topowych turniejach i w topowych drużynach, bo CS Source był kompletnie zdominowany przez Francuzów, a CS 1.6 był zdominowany właśnie przez Szwedów.
<coughs> Fifflaren ogólnie był lepszy od Friberga w Source'a.
Mimo to Friberg i Fifflaren radzili sobie całkiem nieźle, a ich doświadczenie z Source'a było o tyle ważne, że CSGO był bardziej podobny do CS Source'a niż do 1.6.
To racja. No i pokazali chłopakom.
Dlatego doświadczenie, które wnieśli do drużyny, pomogło reszcie się dostosować.
No tak, no wszystkie taktyki ogólnie, co były w CS Source'ie, bo na początku te mapy z CS Source'a wyglądały podobnie po prostu jak w CSGO, nie? Podobnie to wszystko wyglądało. I wiele taktyk, zagrań właśnie, fleszy, granie fleszami, mogli smokami, mogli fajnie pokazać właśnie GeT_RiGhTowi, Forestowi, Xistowi i dlatego też mieli łatwiej, nie? I dobry ruch wykonało NIP, żeby zmiksować właśnie graczy CS Source'a z graczami 1.6.
I tym samym stworzyli super team, który miał wszystko. Mieli bardzo prostą komunikację przez brak bariery językowej. Każdy z graczy miał przynajmniej kilkuletnie doświadczenie na scenie, a Forest i GeT_RiGhT grali na tyle długo razem, że rozumieli się bez słów. Xist też bardzo szybko dopasował się jako Eagle i jako jeden z nielicznych potrafił pogodzić prowadzenie zespołu z dobrą dyspozycją indywidualną.
No.
I choć Fifflaren często jest podawany jako słaby gracz, na co jednoznacznie wskazują jego tragiczne liczby, to jednak robił bardzo dużo roboty, której na pierwszy rzut oka nie widać.
No. No tak, tak, z Fifflarenem tak było, tak jak mówi tutaj szef. Co zapytałeś, to jak to było historycznie? Część graczy została przejęta, część gra w Source'a i nagle na CSGO przeszli wszyscy z obu gier.
No i wylądował.
Kudłaty raz dziękuję za Primika, no bo wszyscy sponsorzy i wszyscy zaczęli robić turnieje w CSGO, tak? I później Valve też ogłosiło wcześniej, że te majory będą, że oni będą wykładali hajs, bo kiedyś Valve nie wykładali hajsu w ogóle na turnieje przecież. Więc dlatego też wszyscy przeszli, nie? Z dwóch platform. Jak wyszedł CSGO, to jeszcze w 1.6 były jakieś turnieje, nie? Małe.
Często rzucał broń innym, a sam grał z pistoletem, dokładał bardzo dużo utility i zawsze grał pod drużynę, a nie pod siebie.
Tak. Fifflaren taki był, no.
Dlatego też statystycznie nie wypadał najlepiej, ale za to drużyna funkcjonowała bardzo dobrze. No i najważniejsze, NIP był pierwszą drużyną, która zamiast skupić się na narzekaniu na nowego CS-a, stwierdzili, że trzeba spiąć dupę i grać, bo CSGO to przyszłość, a 1.6 i Source prędzej czy później przepadną.
No. No tak, i to jest bardzo fajna rzecz ogólnie, bo NIP właśnie też tak mówił o wywiadach, GeT_RiGhT, pamiętam jego wywiad, jak dawał właśnie, jak przechodził z Forestem, to mówili, że po prostu trzeba pójść do przodu, nie patrzeć na 1.6 i tylko oni, wydaje mi się, że wiedzieli od Valve to wcześniej, że będą majory i wszystko, dlatego też tak mówili, a dużo osób nie wiedziało w ogóle tego. Druga sprawa też, no ile mogło trwać 1.6, nie? No musieli zmienić tą grę, no no ile można grać pikselową gierkę, nie? Kanciastą to już musiało pójść do przodu i ten CS musiał jednak ewoluować troszkę, no ale też fajne czasy, nie? Source'a 1.6, ja bardzo dobrze wspominam. Bardziej Source'a, nie? Bo jestem CS Source'a.
No i mieli rację, bo pod koniec 2012 roku już praktycznie cały esport przeniósł się na CSGO, a przez to, że NIP zrobił to jako jedna z pierwszych drużyn, byli bardzo do przodu względem konkurentów.
Zobaczcie, k***a, skrzynki co, po prawej stronie. Macie Majora i skrzynki lecą. Czemu k***a, tego dzisiaj nie ma, nie? Nie wiem, stary. Nie wiem, że Valve tak k***a, rozpierdala wszystko i porzucają tak fajne pomysły, nie?
NIP zadebiutował na turnieju SteelSeries Go, gdzie jedyną drużyną, która miała im w jakikolwiek sposób zaszkodzić, było Bagit w finale.
No Very Games pewnie.
Bo w samych grupach wygrywali mecze bardzo łatwo.
A nie, dobra. A to pamiętam, to pamiętam chyba. I oni to byli chyba z Finlandii osoby, kurwa. Tam Nasu grał, Nasu? Nasu chyba. Lurpis jeszcze? Chyba, ale nie jestem pewny.
Nawet zwyciężyli mecz 16-0, a w półfinale wygrali obie mapy 16-1. I w finale można powiedzieć, że NIP wreszcie zagrało mecz, gdzie musi trochę pograć, ale i tak była to pełna kontrola i dominacja na obu mapach.
Chyba to ten turniej był.
Pierwszym faktycznie dużym turniejem dla NIP-u był właśnie ich następny LAN, bo był to DreamHack Valencia 2012, gdzie w grupach wygrali wszystko bez problemu i w półfinałach również nie mieli sobie równych. Dopiero finał na Very Games przyniósł jakieś kłopoty, ale i tak powiedziałbym, że Szwedzi mieli wszystko pod kontrolą.
No. Znaczy z Very Games to były najlepsze mecze, nie? NIP z Very Games, to wiecie, Very Games to była ekipa z CS Source'a, cała. NIP to była mieszanka 1.6 i Source i tam były takie walki, tak dobre mecze to były, że to jest szok, nie? Jeszcze Kenny kurwa wtedy w swoim prime, jak był młody.
Na ESWC 2012 grali bardzo dobrze w grupach, ale po raz pierwszy mieli mecz, w którym stracili aż 13 rund. A był to mecz na Pro Gaming TD, czyli brazylijski team z Steelem i Kogu. W playoffach zniszczyli N-Faculty, a potem w finale zagrali najgorszą mapę od sierpnia, bo wygrali zaledwie 16-14 na terenie.
No.
Ale i tak mecz zakończył się wynikiem 2-0. Zagrali następnie na DreamHack Winter 2012, gdzie w grupach znowu zagrali podobnie słabą mapę jak na ESWC, bo wygrali ledwo 16-14.
I znowu na Very Games w finale wygrali.
Lecz finał na WG był bezproblemowy, bo wygrali dwa mecze kompletnie dominując.
Do 9 do 1.
Po DreamHacku grali na AMD
Ale zobaczcie, jak Very Games się tam czuło, słuchajcie. Grasz na NIP i cały czas wpierdol, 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 mówisz finał, znowu, kurwa, i znowu oklep. I nie jesteś w stanie nic zrobić, stary, nie? Grasz na takiego Get Righta, który kurwa, robi ci plus 30, plus 40 co mecz, no. No nie da rady. Kogu legenda, no.
Sapphire Invitational, gdzie grały już całkiem mocne teamy, takie jak SC Gaming z piątką w składzie i to właśnie na nich w grupach mieli największe problemy, ale w playoffach już do końca nie było żadnego meczu, na którym NIP mogło mieć poczucie chociażby wyrównania.
No. I znowu na Very Games. <laughs> 2-0.
Następnym turniejem był Thor, czyli turniej typowo skandynawski, gdzie cały czas radzą sobie świetnie i nie przegrywają nawet jednej mapy. Potem grali na NorthConie 2012, gdzie
Na Nordconie, widzowie, ja grałem i na NIP grałem w taki zostałem, że szok i do playoffów udało nam się wyjść. Jeszcze my się nazywaliśmy Max Flow Play. Na Lana pojechaliśmy autem. Stary, tam ja byłem w składzie, Pit, NGO. Grał tam, jaki dzięcioł, stary, no nie no, grałem ja, Pit, PRV, S1 taki ziomek i NGO. Bardzo dobry zawodnik NGO, kurwa, ale stary, on grał na necie, on gdzieś w Lutomiersku mieszkał i on grał na necie, kurwa, radiowym, Jezu, pingi po 110, on nie mógł grać, a serio ja wam powiem, że typ miał taki talent, tak grał dobrze, że to jest szok, mądry zawodnik, ale no nie mógł grać, no po prostu nie mógł grać, nie? I ja wygrałem na Pimpa na tym turnieju właśnie, wygrałem na Pimpa, wyszliśmy z grupy, no i później w nie? Ale fajny turniej w Niemczech, nie?
co ciekawe, nawet grał Hyper w drużynie Max Flow Play.
O!
Nawet grali w tej samej grupie co NIP, lecz niestety przegrali na
Właśnie. No przegraliśmy. Przegraliśmy na NIP, ale wyszliśmy z trzeciego miejsca do playoffów chyba, tak? O ile dobrze pamiętam.
nich dość jednostronnym wynikiem. NIP
Czekaj, my C-Play przegraliśmy tutaj 16-2. Jezu, jak to tyle lat temu, 2000, kurwa, nie wiem, 13 rok, 12? 12 nawet. Kurwa mać. Na NIP do 3, nic się nie dało zrobić na Nuku. No i Lowland Lions pokonaliśmy 16-14, hit.
rozpierdoliło obydwa stage grupowe i w playoffach
O i potem były jeszcze jedne grupy w ogóle. Jeszcze jedne grupy, nie? Zobaczcie. A nie, my z grupy, bo właśnie my do drugiej grupy weszliśmy, ty. I tutaj młyn w chuj był, nie? Ciekawe te wyniki. I Absolute Legends przegraliśmy. Tu rundy się liczyły, minus 8, minus 11, kurwa.
nawet nie dało pograć swoim przeciwnikom. I
I zobaczcie, wyszliśmy z grupy i w ogóle wychodzisz z grupy i grasz BO1, rozumiesz? I grasz BO1, i graliśmy na Fragmasters Esports i to były Angole, nie? No na daście, bez szans, nie?
bardzo szybko wykończyli wszystkie spotkania. Przyszedł 2013, gdzie zaczął grać na turniejach online, gdzie przegrali oni pierwszy mecz w historii organizacji od początku CSGO, a był to mecz na N-Faculty, ale jak mówiłem, nie był to nadal mecz lanowy.
Ale fajne czasy.
A jak
I zobaczcie, człowiek grał za darmo w organizacji Max Pro Play i kurwa dostał się na takiego lana jak Nordcon, grał z dobrymi drużynami, to powiem mi, fajnie się grało, nie? Zajebiste.
wiemy, N-Faculty to niemiecka organizacja, a jak kojarzymy Big w 2020, Niemcy są online, ale gorzej z nimi na lanach.
No.
Choć był to mecz, w którym Forest grał sam, a Freiberg czy Fifflaren nie pomagali. Ciężko było im wygrać ten mecz.
No jeszcze było dopłacić trzeba, żeby grać, no tak, takie czasy.
Potem NIP pojechało na pierwszego lana w 2013, gdzie w grupach wyszli z pierwszego miejsca i dostali się do playoffów. I znowu, bez żadnej przegranej, wygrali cały turniej, dominując.
No znowu do Nie?
Także na MS1 Spring Cup 4, który był online, gdzie
Ja jako Eagle całe życie byłem.
już w drugiej rundzie odpadli na ESC. Była to już druga przegrana w historii organizacji, gdzie znowu słabo poszło, czy to Fifflarenowi, czy Freibergowi.
Ja na Eagle'u grałem.
Następny turniej to Tech Labs w Moskwie, gdzie NIP wygrał najpierw bardzo prosto na Navi, potem z lekkimi problemami na VP i znowu zagrali finał na VP, bo dostali się z dolnej drabinki.
No. No.
Ale NIP
To jest, te VP to jest jeszcze jak grali, nie? Kiedyś to kurwa człowiek cieszył, chodził do roboty, grał, teraz to typ za 5 koła nie chce grać. Mówi, że ma wyjebane.
Dostało od razu mapę za wyjście, a Dust był już tylko formalnością. Grali potem na Copenhagen Games 2013, którego drabinka wyglądała jak typowe quali do LANu Tier 1 w dzisiejszych czasach.
Bez żadnych osiągnięć, nie? Typ ci przychodzi.
Przez co pokazanie tego wam jest bardzo ciężkie. Cały czas nie przegrali ani jednej mapy i cały czas zwyciężali.
Super, kurwa, nie? Drabinka. <laughs> Jak ESEA.
Zaledwie tydzień później pojechali na StarLaddera 5, gdzie wygrali pierwszy mecz na ESC, po czym przegrali
I tu już przegrali na VP. Zobaczcie, VP wygrało.
na rosyjskie Virtus Pro z Dosią.
No, rosyjskie.
I na tym zakończył się
Dosia jeszcze grał chyba wtedy z Foxem, nie wiecie, nie wiem, czy wiecie, ale Fox to był jego brat i on był też dobry ogólnie, nie? Zobaczcie, wpisuję Fox, o, i to jest brat Dosi, nie? W ogóle. To jest brat Dosi i oni grali razem w VP w 1.6 przez wiele lat i oni właśnie, wygrali na NIP, nie? Oni właśnie wygrali na NIP. To był ten turniej, co wygrali? Tak, to jest, widzicie? To jest ten turniej, co oni wygrali na NIP. No on akurat był chudy, no. On akurat był chudy i ciekawa sytuacja, nie? Tu grał Fox, Adren, Angel, Dosia, Kucher, nie? I oni wygrali, oni naprawdę fajnie grali, nie?
legendarny winstreak NIP-u. Przez ten czas wygrało 33 mecze BO1 i 27 meczy BO3, co daje łącznie 60 spotkań lanowych wygranych przez NIP z rzędu, na którym, uwaga, nie przegrali ani jednej mapy i mieli łącznie 87 map winstreaka.
Robili winstreak, no. No.
Dobra, a teraz skoro już przeszliśmy przez ten cały film, możemy stwierdzić, czy winstreak NIP-u jest tak imponujący, jak słychać po statystykach. I
No, uważam, że co jak co, liczbowo wiadomo, fajnie to wygląda, ale no NIP miał przewagę nad innymi drużynami, jak wcześniej mówiłem, no i Vitality to w ogóle system, imo. Chociaż ja uważam, że i tak Astralis tyle majorów wygrali, kurwa, że no Vitality no też musi tyle wygrać, nie? Żeby tam fajnie to jeszcze wyglądało.
mimo wszystko uważam, że tak jak ostatnio Vitality pokazało, żaden team z top 30 nie mógł na nich wygrać.
No.
Aż w końcu zostali pokonani przez Legacy, które było w tamtym czasie top 50.
A NIP grał też na słabsze.
Tak tu NIP pokazał naprawdę dużą stabilność i wytrwałość. A co jeszcze bardziej podkreśla ten okres dominacji, to brak przegranej mapy przez ten cały czas.
Fox też był, no, z Portugalii. Też dobry był.
I co prawda, grali na drużyny takie jak Bemifrag, który był teamem z tieru 3-4 i wygrali na nich 1-16, ale w tym samym czasie 1-16 przegrało na nich również Very Games. Więc uważam, że nadal ten wynik jest niepodważalny i przez takie wyniki tylko bardziej imponujący.
No jest, no, na pewno.
A wy jak sądzicie? Czy ktoś jeszcze kiedyś przebije NIP? A może nie zgadzacie się z moją opinią na ten temat? Możecie
Znaczy, ja uważam, że po prostu NIP miał w tamtym momencie łatwiej. No miał łatwiej, wiadomo, że liczbowo, no to są nad Vitality, nie można im tego zabrać, no nie można im tego zabrać, co jak co, bo dokonali czegoś niemożliwego, ale po prostu mieli łatwiej, mieli grę wcześniej i napierdolili wszystkich, no i wiedzieli więcej po prostu, nie, jak grali nad innymi drużynami, które się jeszcze uczyły, no a Vitality jest wiadomo w takim momencie, gdzie oni, no wszystkie turnieje tier 1 grają z najlepszymi drużynami i je klepią, no nie? Chociaż no też można nazwać, że w tamtych czasach też to były najlepsze drużyny i NIP ich klepało, więc no to można trochę to zawęzić, dwie strony to może pójść, no zależy jak to odbierze, nie? Więc i tak uważam, że Vitality dokonało jednak mocniejszego sukcesu, ale może powiem tak, dyplomatycznie widzowie, porównywalnie, jest to porównywalnie i tyle, zakończmy na tym filmik. Naprawdę fajny film od pana Noxiaka. Dajcie mu subika oczywiście i dajcie mu lajka. Ja też w opisie pod filmem dam jego film i też wam tutaj na czacie.
I napisać swoje odczucia w komentarzu, a ja dziękuję za oglądanie. Jeśli film Ci się spodobał, możesz zostawić suba, żeby nie pominąć kolejnych takich materiałów.
No.
Siema!
Świetnie było, świetny materiał.